Dziewiętnastowieczna stolica polskich tekstyliów. Dziś dynamicznie rozwijająca się metropolia w samym centrum Polski. Łódź to miasto kultury i biznesu. W samym jego sercu inwestycja Piotrkowska czterdzieści cztery nowa odsłona, łącząca tradycję z nowoczesnością. Zamysłem projektu było przywrócenie Łodzi jej dawnego blasku poprzez rewitalizację dziewiętnastowiecznej kamienicy zlokalizowanej w historycznym centrum miasta. Przyszli właściciele będą mogli podziwiać między innymi bogato ornamentowaną sztukaterię, odrestaurowaną drewnianą klatkę schodową z zachowanymi detalami, a jednocześnie korzystać z wielu udogodnień. Styl elegancki, prosty, ponadczasowy. Spełnij swoje marzenie i wybierz jeden ze stu czterdziestu pięciu unikalnych apartamentów. Stwórz własną przestrzeń i bądź blisko tętniącego życiem miasta. Odwiedź Piotrkowska czterdzieści cztery i poczuj się wyjątkowo. To nie tylko doskonała lokalizacja, czyli usytuowanie w pobliżu kluczowych miejsc na mapie Łodzi. To przede wszystkim historia. Odwiedź Piotrkowska czterdzieści cztery, przekonasz się, że znalazłeś swoje miejsce.